Na przestrzeni ostatnich lat nie da się ukryć, że karty graficzne zaczęły puchnąć. I mam na myśli tutaj puchnięcie w rozmiarze i w wadze. Są coraz większe, coraz dłuższe, coraz szersze i zdecydowanie niełatwo jest je zmieścić do takich pięknych, małych obudów typu Small Form Factor. I tutaj właśnie pojawia się Nvidia ze swoimi wytycznymi sff-ready. Czym są te wytyczne sff-ready? Otóż Nvidia wymyśliła sobie, aby te karty faktycznie mieściły się do małych obudów, muszą one spełniać konkretne wymagania odnośnie fizycznego rozmiaru. Nie mogą być dłuższe niż 304 mm, nie mogą być wyższe niż 15 cm, czyli 150 mm, ale to uwzględnia również zagięcie kabelka, ponieważ zobaczcie, jeżeli do tej karty podepniemy sobie taki adapterek, albo też standardowy kabel, no to się okaże, że no niestety jest przynajmniej tyle tutaj przestrzeni trzeba jeszcze wygospodarować w obudowie, żeby ten kabel faktycznie sensownie zagiąć. Także te 15 cm to wcale nie jest tak dużo. No i oczywiście szerokość karty, nie może być ona aż tak grubaśna jak ten tutaj nasz Founders Edition, który ma pełne 3 sloty, maksymalnie 2,5 slota, czyli 5 cm. Tutaj chciałbym jeszcze zaznaczyć, że Nvidia Founders Edition RTX 4080 Super to jedna z najbardziej zgrabnych kart graficznych właśnie z tym GPU. Pozostali producenci zdecydowanie zaszaleli, te karty są jeszcze dłuższe, jeszcze grubsze, jeszcze cięższe i nie ma opcji, żeby zmieścić je do tak zgrabnych obudów. W tym miejscu pojawia się właśnie Asus z ich nową kartą graficzną, jedną z pierwszych, która wspiera sff-ready Standard, znaczy te wytyczne, i jest to bardzo leciutki, zgrabny i powabny, ale nie mniej wydajny Asus RTX 4080 Super, czyli ten sam dokładnie układ graficzny, wersja ProArt. No, ProArt, ponieważ faktycznie wygląda jak arcydzieło, można powiedzieć. <laughs> No, nie ma tutaj RGB, to praktycznie jedyna wada, choć moim zdaniem poniekąd zaleta. Natomiast faktycznie, jeżeli chodzi o specyfikację, niczego jej nie brakuje. Tak samo mamy tutaj 10 tysięcy CUDA coresów, mamy tutaj łącznie 80 rdzeni odpowiedzialnych za RT, 320 tensor rdzeni, czyli tych rdzeni odpowiedzialnych za obliczenia związane z AI. Co ciekawe, mimo że karta jest leciutka, zgrabna i faktycznie zajmuje te 2,5 slotu dokładnie, to i tak Asus doposażył ją w podpórkę, bardzo ładną. Tą standardową dawałem też do TUF-ów, ale tutaj jest troszeczkę ładniej wykonana, ma ten znamienie takie ProArt. W środku mamy wysuwany śrubokręcik, także w każdej chwili możemy też sobie kartę łatwo odkręcić. Bardzo fajny patent, doceniam. Nawet przy tak lekkiej karcie to właśnie pokazuje tą dbałość o detale Asusa. Ale żeby nie było, że jestem gołosłowny i pewnie tak jak ja zastanawiacie się, czy ta karta ma taką samą wydajność realnie, co ten mimo wszystko znacznie cięższy i większy jej odpowiednik, to za chwileczkę tą kartę zamontuję do naszego zestawu, który nam dzielnie w studio służy właśnie do przechwytywania, do montażu, do ogólnie pomocy podczas nagrań i zobaczymy, czy ta wydajność zostanie na tym samym poziomie, co w przypadku pełnowymiarowego GeForce'a RTX 4080 Super. Operacja zakończona sukcesem, karta zamontowana w naszym mini komputerze, testy zakończone i powiem Wam, że wyniki wyszły całkiem ciekawe.
Zanim jednak do nich przejdziemy, jeszcze tylko chwilka wspomnienia o tym, że sam montaż takiej zgrabnej małej karty był zdecydowanie łatwiejszy niż wcześniej miał to miejsce w poprzednio tutaj umiejscowionym RTX 2080 Ti, który naprawdę ledwo, ale naprawdę ledwo się w tej obudowie mieścił, a teraz tu jest aż nadmiar tej przestrzeni, także nawet do mniejszej obudowy, bo ta od Corsair'a, przyznajmy, nie jest jakoś szczególnie mała, nadal jest to ten sam format, mały format, ale nie aż tak jak niektóre z tych nowszych, jeszcze bardziej odchudzonych obudów. Jeżeli natomiast chodzi o wyniki przeprowadzonych pomiarów, to tutaj podzielimy je na dwa testy. Pierwszy z nich był 3D Mark, wersja Speedway, czyli test, który opiera się przede wszystkim na wydajności karty graficznej, natomiast drugim był Cinebench R2024, czyli test bardzo świeży, opierający się przede wszystkim na renderowaniu obrazu właśnie z pomocą karty graficznej. W 3D Marku skorzystaliśmy z opcji Stress Test, która wykonuje dziesięciokrotny przebieg tego samego testu bez ekranów ładowania, także cały czas karta jest tak samo maksymalnie obciążona i w tym czasie dokonuje pomiarów, analizując najwyższy, najniższy wynik oraz oczywiście monitorując wszystkie parametry naszych podzespołów. To jest test, który generalnie obciąża najmocniej albo tylko i wyłącznie kartę graficzną i głównie na ocenie jej wydajności się skupia. To tyle istotne, że nasze platformy testowe nie były identyczne. W naszym mini PC znajdował się dosyć stary procesor Intela, natomiast w drugiej platformie, gdzie umiejscowiony był Founders Edition RTX 4080 Super, no tutaj znajdował się jeden z najbardziej opłacalnych, najświeższych, najwydajniejszych procesorów od AMD, który no oczywiście podbijałby wydajność, gdyby nie to, że ten test właśnie skupiał się tylko na wydajności samej karty graficznej. Nie przedłużając już, przechodzimy do wyników. Nasz zestaw, który pracował w optymalnych warunkach, w klimatyzowanym pomieszczeniu, gdzie nie było żadnej obudowy, także nie miał żadnych problemów z oddawaniem ciepła, uzyskał wynik w tym teście około 7,6 tysiąca punktów. Natomiast Asus RTX 4080 Super ProArt, którego umieściliśmy w tym bardzo ciasnym zestawie, uzyskał tych punktów już tylko 7150, co oznacza spadek około 5%. Przełożyło się to oczywiście na 5% spadek FPS-ów. Tych FPS-ów straciliśmy z 75 na 74, czyli różnica raczej nieodczuwalna, ale jednak warta zaznaczenia. Jeżeli chodzi o kulturę pracy, tutaj muszę zaznaczyć, że obydwie karty były absolutnie bezgłośne. Naprawdę w tym zestawie jedyne, co słyszałem, to było chłodzenie procesora, to jest AIO 280, dosyć głośne generalnie podczas pracy. Także sama karta absolutnie bezgłośnie pracowała, podobnie jak i ten tutaj Founders Edition. Przy nawet pełnym obciążeniu te karty są naprawdę niesłyszalne i jestem wręcz zdziwiony, że udało się uzyskać na o tyle mniejszym chłodzeniu taki sam rezultat. Tego samego niestety nie można powiedzieć o temperaturach. Rdzeń naszego RTX 4080 Super wersji Founders Edition umiejscowiony w tej platformie testowej, czyli w tych optymalnych warunkach temperaturowych, utrzymywał temperaturę na poziomie 61-62 stopni Celsjusza już podczas tego ostatniego przebiegu, gdzie karta była faktycznie wygrzana i temperatura ustabilizowana. Z kolei w przypadku Asus GeForce RTX 4080 Super ProArt te temperatury były odczuwalnie wyższe. Przekraczały momentami 70 stopni Celsjusza, co nadal absolutnie mieści się w granicach normy przewidzianej przez producenta tego układu graficznego, no ale jest to jednak temperatura wyższa, dokładnie o 13% wyższa.
Tutaj jednak zaznaczę, że w przypadku tych mini zestawów, mini komputerów, często ta cyrkulacja powietrza nie jest szczególnie istotna, jako że karta graficzna zazwyczaj jest tak umiejscowiona, że powietrze zasysa bezpośrednio z zewnątrz. Tak jest to na przykład w naszym zestawie zrobione. Karta graficzna, jak już ustaliliśmy, będzie wsadzona tutaj, także będzie zasysać powietrze stąd i wypychać otworami przez te boki tutaj, no bo jakby ten model jeszcze nie jest przelotowy, także backplate szczelnie dosyć odizoluje resztę obudowy. Jedynie wydalanie ciepłego powietrza jest troszeczkę bardziej problematyczne, no ale jak widać u nas jest to całkiem dobrze zrobione i karta się nie przegrzewa. Tak naprawdę ten limit wydajności, tej limit temperatury, no jeszcze daleko do jego przekroczenia. No dobrze, skoro temperatury były powiedzmy w normie, a mimo wszystko rezultaty, wyniki wydajności wykazały około 5% spadek, to skąd taka sytuacja? Z czego to wynika? Już tłumaczę. Otóż testowany przeze mnie Asus GeForce RTX 4080 Super ProArt, aby wykorzystać ten układ chłodzenia, który tutaj został zastosowany, ale też go nie przegrzewać, nieco obniżył maksymalny poziom boost, do którego karta graficzna podnosi taktowanie pod pełnym obciążeniem. Oznacza to, że właśnie podczas takiego grania albo też innych zajęć, które obciążają kartę graficzną, taktowanie rdzenia karty graficznej będzie niższe niż na naszym Founders Edition. Jest to spadek rzędu 7%. Z ponad 2700 MHz zeszliśmy na 2550-2600 MHz, co zdecydowanie da się już odczuć w grach. Jak widzieliście, właśnie to przekłada się na spadek FPS-u, tego średniego. Dobra wiadomość jest taka, że wraz z zmniejszeniem rozmiaru karty graficznej oraz niestety zmniejszeniem taktowania rdzenia nie zmniejszyło się taktowanie pamięci graficznej, czyli tych GDDR6X, które Asus RTX 4080 Super w wersji ProArt również jest wyposażony. Nadal utrzymuje się ono na poziomie 1437 MHz, co w przeliczeniu na właśnie możliwości GDDR6X daje nam około 23 gigabitów na sekundę. Jak zatem sami widzicie, różnica w wydajności pomiędzy tym kompaktowym RTX 4080 Super ProArt a tym pełnowymiarowym Founders Edition nie będzie przekraczać 5%, jeżeli chodzi o samą właśnie wydajność, co jest raczej trudne do zauważenia gołym okiem. A jak sytuacja wygląda w bardziej profesjonalnych zastosowaniach, konkretnie w renderingu? Zobaczmy. Użyty przeze mnie Cinebench 24 wykazał znaczącą różnicę. Mówimy tutaj o 13% przewagi naszego Founders Edition. Wynik z 27 500 punktów spadł na 23 700 punktów, czyli no naprawdę odczuwalna różnica, ponad 10% no to właśnie jest coś, co już da się odczuć i coś, co tak naprawdę może oznaczać czasem różnicę pomiędzy tańszą a droższą kartą, mówię to o całym segmencie cenowym, czyli przewaga między 4080 Super a na przykład podstawową 4080. Także do takich zupełnie profesjonalnych zastosowań, no ta bardziej okrojona wersja, jeżeli chodzi o chłodzenie karty graficznej, ten ProArt Asusa, niekoniecznie da takie same rezultaty. To oczywiście zależy od zastosowań, jeżeli nie są to aż tak ciężkie zastosowania, jak ten kilkunastominutowy test, który przeprowadziliśmy, no to tej różnicy aż tak dużej nie będzie. Natomiast ostatecznie Trzeba mieć to po prostu na uwadze. Podsumowując już ten temat, można powiedzieć, że inicjatywa Nvidia z wprowadzeniem wytycznych dla twórców kart graficznych dotyczących właśnie tego Small Form Factor jest zdecydowanie chwalebna i tutaj Nvidia należą się właśnie ukłony. Ponieważ takich kart brakowało, żeby do tak małej konstrukcji mimo wszystko zmieścić tak wydajną kartę jak 4080 Super. Natomiast nie jest to transformacja zupełnie bezstratna i jednak jak dowiedliśmy, pewne różnice wydajności występują. Czy są duże, czy nie, to już Wam pozostaje ocenić. Z mojej strony to w tym odcinku wszystko i widzimy się następnym razem. Cześć!